Gdybyś miał wymienić jako, jako organizator, jako twórca, jako, jako osoba, która tak naprawdę nadaje bieg temu wszystkiemu, jakbyś miał wymienić takie trzy cechy, bez których ta marka by nie powstała. Jakie to by były cechy?
Na pewno pasja, na pewno ciężka praca, uczciwość, choć ta nie zawsze w tej branży się opłaca, ale myślę, że, że te trzy rzeczy.
Czemu tak myślisz? Że nie zawsze się opłaca ta uczciwość.
Żona zawsze opieprza mnie za e, altruizm, mówi niejednokrotnie, ten twój altruizm to nam kiedyś bokiem wyjdzie i tak dalej. Jestem osobą, która, e, dla której najważniejsze jest to, żeby myjąc rano zęby móc spojrzeć w lustro i zdaję sobie sprawę z tego, że gdybym był trochę, nawet nie bardziej asertywny, ale gdybym bardziej potrafił się rozpychać, być bardziej bezpardonowy, być może zarówno ja jako D J i może marka byłaby w nieco innym miejscu, ale tak jestem. No nie będę na siłę siebie zmieniał tylko po to, żeby osiągnąć jakieś e, korzyści materialne, bo tak jak powiedziałem, zawsze byłem uzależniony od tego, co myślą o mnie inni ludzie. Co prawda na przestrzeni lat to się zmieniło. Wykształciłem sobie już taki filtr, e, szczególnie przez social media. Wiem, kiedy daliśmy ciała i wiem, kiedy komentarze, które zbieramy, są zasłużone, a wiem, kiedy ktoś pisze po prostu bzdury tylko po to, żeby wbić mi szpilę.
Oglądaj pełną wersję na kanałach Kontrwywiad.